Dzień dobry, witam ponownie w Inscryption. Udało mi się nawet ostatnie wyświetlenie i zobaczyłem tutaj coś dziwnego. Wolę nie wiedzieć, co to było. Nie, no to ostatnio pokonaliśmy prospektora. Teraz jesteśmy na bagnach jakichś, coś tego typu. I no idziemy naprzód, no. Co tu więcej mówić. Beaver? Co robi Beaver? Dumbulder. Buduje tam. O, jak z tego wyjść? O, tą książkę. Co to jest? Czemu? He? Tutaj jest coś takiego. Nie wiem, czemu tutaj jest to zaklejone coś. Ale no dobra, nie wnikam. I River Snapper. On będzie pewnie pół planszy zawalał tymi promami. Bullfroga. Niech będzie. Ognisko i ulepszamy stołta. Jaki mam? No chyba tak. Jakby ktoś nie pamiętał, ostatnio <laughs> stworzyłem no, Boga gronostaja. Nie, biorę ciebie. Chodź, uciekamy stąd. Chcę cię zjeść. I na walkę. To jest chyba totemowa walka, jak dobrze pamiętam. Kiedy? Czy ja mam już jakieś część totemu? Nie pamiętam, czy byłem takim tym. Co tam? Pszczół, pszczółek. Pszczół, pszczółek. Rój pszczółek. Taktycznie dobrze. Lecimy. Czemu? Co jest? Lepsza karta. Gecko. A właśnie. Pokonałem bossa i sobie wziąłem Gekona. Darmowa karta, która coś bije. Tam jest kolejny B. Nie lubię B. O. Hello da. Co? A, no tak. Ty masz dużo życia, więc nie narzekaj. To w sumie... Pyk. Lecimy. Ała. No spokojnie, ja mam plan. Czemu? No dobra.
B. Sio mi z tym B. Raven. Ramen. Nie. Skipuję. Aha, wygrałem, no dobra. <laughs> Co to są sidła jakieś? Co robią sidła? Trapper, looking, pelts, skóry. To jest coś. No, potrzebuję skóry. Create, masz jakieś futro? A nie, jak fuj od niego skóry, dobra. Za ząbki. Mogę jakoś. O, ile ich mam? 5, a jest. O, tu piszą 15. 15, to mogę kupić jeden taki i taki. Dobra, jest git. Link, no nie mam już ząbków. Ząbków nie mam. Dzięki za biznes. Jakiś człowiek, waluta, pelty, trader. To jest chyba on. Tak mi się coś wydaje. Bo nie chcę nikogo poświęcać. Podobają mi się moje karty. To w sumie mogę bullfroga na kogoś dać. Na Gekona może. Albo nie. O! Zrobię z niego tanka ostatecznego. Będzie git chyba. Jak ktoś się zna na tej grze, ogarnie, nie chcę z totemów, ja chcę zwykły. Jak ktoś się ogarnie na tej grze, to może mi powiedzieć, czy to był dobry ruch. No, czego? Bullfrog, bull żaba. Żaba bull. A to w sumie dam radę, przeżyję. Oj, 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 oj. Co tam się od Janie Pawla, to ja nie wiem. Aha, no. Mhm. Czy to działa tak jak inne karty, że jak je postawię, one zginą, to potem mi wracają do deku po walce? No bo nie wiem. To się da poświęcić może? No to żaba, zabij żabę. Co mi tam? Nie, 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 uwaga, ja mogę zaraz przegrać. Muszę zrobić. Chwila. Ile tam mam? 1, 2 i przegram.
O nie. Chyba muszę tego użyć. Nie chcę świeczki stracić. No dobra. Użyję. Nie! Czemu? Ała! Ja wiedziałem, że to zrobisz. Jezu. Też nie wiedziałem, że to zrobię. Neglect to mention overkill damage. Access damage is not wasted. It's card over the card behind the mangled corpse of the victim. Luck for you. Przegrałem. A. Proszę stout. No nie. No. Ale przegrałem chyba. Wziąć wiewiórkę, ale ona mi i tak nic nie da. Wilk mi ten zabije. Przegrałem. Nie wiem, co zrobić. Może zrobię tak. To przytankuję te trzy obrażenia. Teraz wezmę wiewiórkę, wiewiórkę. I tak przegrałem. Chyba. Mogę zrobić jedynie tak. Ile oni tu zadają? 1, 3. Ile tam jest obrażeń? 1, 2. Dobra, może to coś dam. Przegrałem. Nie. <laughs> Czemu na początek odcinka muszę przegrać, no. I pewnie zaraz będzie boss, no i nie. Karta. Trader. Woman? Mysterious Woman. The Trapper. Trapper. Stary trap. O, Trader. To chyba on. Dobra, co mi oferujesz? Rabbit Pelt. Co my tu mamy? Raven Egg. Wyrośnie coś z tego. Pewnie Raven. Elk Fawn. Może elk z tego wyrośnie. Grizzly. Brzmi ciekawie. Mol? Kret. Co to? Burower. Aha, ona będzie tankować. Ten efekt może... A nie, nie dam chyba już. Można sobie tylko jedno ulepszenie. Ajajaj. Szkoda.
Chyba, że dam... Nie no, to by się przydało na tego żółwika. Ajajaj. Skiepściłem. A co to jest? Waterborne. Aha, będzie ten, obracać się i będzie przepuszczać obrażenia, ale ona nie będzie dostawać. Ale, a co to? Rabbit hole. Nie dało mi króliki. To biorę to. Wolf Pet. Wolf Pet Exclusive. Wolf Club? Aha, no wyroś. Wyroś. Jak to będzie na tamach? To będzie OP karta. Co by tutaj się... Dobra. Golden Pent. Chart 3 na... Mam ten efekt. Dziwna larwa. Bakrat. Dziwny, aha. Nie chcę tego. Gekona mam. Mam efekt poświęcania, to wezmę dziwną larwę. Może mi coś z tego wyrośnie kiedyś. <coughs> A jestem chory. Dobra. Idę tędy. Życie. Na kogo by tu dać życie? Na gekona w sumie mogę. Gekon. Jego życie. Wzrosło gekon. Nie chce mi się tych czytać, bo one się chyba powtarzają, tylko zmieniam nazwy. Na przykład wilk został ogrzany, gekon został odgrzany. Odgrzewany kotlet z wczoraj. Co to jest? Kingfisher, nie da się go zabić. Kojot. Dziwna larwa. No to dobra. Czekam. No to proszę stąd. Wolf, no nie no. No tak się nie... No to rośnij sobie. On nie przegrał. Wiewióra. Strange upa. Tu zadam teraz, ile tam jest tych obrażeń. Jeden. Więc jeden, jeden, no kurde, no. Jestem w dupie niemałej. Mogę zrobić tak. Tu zada jeden obrażeń. On mi go zabije.
Nie, no jak teraz przegram, ja mam ruchu. Proszę, nie. Nie. Co się teraz dzieje? Tracę świeczkę. I co? Time. Nie, bierz łapy. Szybko miniaturkę. Nie wiem, co się dzieje. Miniaturkę teraz biorę. Inscryption. Szybko. Światło miga. Nie jestem... Nie umarłem jeszcze. Way. Before you express ask for favor. Men. Dead karta. Okej. Efekt. Nie. No. We can put them to good use. Cost. Darmowy chcę. <gasps> Ale ja nie chcę, żeby... Power and health. I co? Sigils. Czyli te znaczki chyba. Jak to mnie światło wkurza, no. Może efekt dorastania. Albo Raven. Efekt dorastania. Ale one znikają. Ja boję się, że one mi umierają. No, <gasps> mogę nazwać. No to... Dobra. Meter. Portret. Blood artist. Are you ready? No. <laughs> You need smile. Uśmiecham się. Ser. O Jezu. Ale oczy bolą. Here we go again. Another challenger. To jestem inny ter? A, opus. Skąd ja mam opus? I gdzie ja jestem? Od początku, od początku. To jest chyba samo. On śpi. To może być samouczek. Nie znowu. Proszę. A. Ból żaba. Nie chcę tego O. Okej. Ha, mogę to podrzucać. Mogę... <gasps> 273 jest taki ten. To albo zegar, albo safe mi się wydaje. Jak z ciekawości zobaczyłem, czy się zmieniło. Ale Han, świnia najgorsza.
No to dobra, czekam. A, no tak. No, no. Trochę jeszcze nie ogarniam tej gry. Masz opłosem. A ja mam wilkiem. Pyk. Ból żaba. A, ból. Chwila. A, dobra, ból żaby zostawię, nie patrzę na obrażenia. Pyk. Ból żaba. Tak. Ja już nie... Jestem... O. Figurita. Znowu jest tutaj ta ręka, no. Ile tam było? 2. Coś tam się rusza. 2, 7, 3. Stinkbug. Roczówka jakaś. Skryp. P. Stout. Wolf. Jakiś wilk. Nie nadążam. Klucz jakiś. I chcę... Ech, tu jeszcze. Mogę jaką? Nie, muszę tą. Ale zbagowało mi się. O, tu jest klucz. Jakaś zagadka, chwila. Chcę nadymić. Coś to zmieni, że tam nadymi? Chyba nie. A tu jest w ogóle wiewiórka. Co ona robi? A co tu jest? To jest mini wersja gry chyba. XD, tak. Skink. No dobra. Ej, tu. I on chyba zostawia... Co to jest efekt? Nie mogę tak zobaczyć. Czemu nim nie mogę ruszyć? To blokuje latanie. Jestem 1 na plus. Teraz nadal jestem 1 na plus. Mini, mini plus.
Dwa. Bo ten i on idzie tu. Dobra. Worker i Ant Queen. No, nie zdążyłem przeczytać. O! Ojej. One, jak, co to? Co one biją jakoś razem więcej? Nie wiem, co to jest za efekt. <laughs> Nie przeczytałem. 4. Tak, to chyba chwila. Tak. One tak działają. Okej, dobrze mi wiedzieć. Dobra. Proste. Cage Wolf. No dobra. Chyba jak rozwiążę te mantisy. Jak rozwiążę te zagadki, no to myślę, że będzie koniec odcinka. Tak mi się coś wydaje. Ile? Za mało. Aha, on tu musi być, tak samo jak ten. Też. Czemu tylko... A, no ten się rozdziałia i idzie tu. Dobra. Ten... A jak zrobię? Nie mogę. Trudne są te zagadki. Na mózg. Mam mało mózg. 3. Aha, co on tam? Głowa wiewiórki. Co robi głowa wiewiórki? Tutaj też jest zamknięty wolf. Ząbki! Globus. <laughs> Może tu ma... Nie, tu jest wiewiórka. Czego mi jest głowa wiewiórki? Hi, ale dźwięki. Hi. Dobra. Odłożę pionek.
<coughs> Dobra. Tu sobie myślę, że jest idealne miejsce, żeby zakończyć odcinek. Dużo się dzisiaj działo. Dev karta. A w sumie zobaczę, może się trafi. Ostatnia rzecz. Kojot. Rattler. <gasps> Co jest? Nie przeczytałem, co to ja chciałem efekt zobaczyć. No tu jest gdzieś książka może? O, tu jest. To jest safe. Dziwne. Jaki to był efekt? O, mrówki. Dwa lód, to już wiem. A gdzie jest ten efekt? Ej. O! When card zostanie zabita, wyrośnie jej kopia. Wręcz. Dobrze, to wiem, poświęci się na coś. Dzięki, Leszy. Mua. Ale masz oczyska. I czemu tutaj były takie łapki w ogóle? O, zegar. Tam 12. Aha. Dobra, za dużo rzeczy się teraz w tym odcinku dzieje. Dobra, za dużo. Już miał być koniec wcześniej. A czy tam świeci się świeczka kolejna? Nie. Dobra, zrobiły się dosyć dużo rzeczy w tym odcinku. Myślałem, że będzie krótszy. Nie wiem nawet, ile wyszło, no dobra. Dużo się dzisiaj działo. Idealny moment, żeby pożegnać. Dzięki za oglądanie i papa. A jeszcze jedno, zanim wyjdziecie. To patrzcie sobie na społeczność mojego kanału, bo tam jest dużo rzeczy. Nie wiem, licz czy biedronka, sernik z rodzynkami czy bez. Że nie będzie odcinka, bo nie wiem, jadę na spacer albo coś tego typu. Że nagram na zapas albo coś no, tego typu rzeczy. Patrzcie tam, bo widzę, że mało osób tam widzi te rzeczy. Więc proszę was, patrzcie. Bo nie wiem, czy w ogóle ktoś tam patrzy, bo nie widzę tam pod postami, czy ktoś to oglądał, ale dobra. Żegnam was i pa pa! Dzięki za oglądanie i pa pa!